Dzień dobry, dzień dobry, witajcie w pierwszym odcinku z gry Parcel Frenzy Get to Work.
Company gym package has been replaced.
Ja w tą grę jeszcze nie grałem, dostałem kluczyk do tej gierki za darmo, nie powiem gdzie. Producent tej gry to jest Did Egeley, wydawca to jest Spitfire Games. No. I o co chodzi w tej grze? No tu jest po angielsku, więc będę musiał sobie przetłumaczyć i sobie już tłumaczę. Dobra. Zarządzaj magazynem, podczas gdy twój szef relaksuje się na plaży. Sortuj paczki według wagi. Układaj palety o wadze poniżej 60 kg. Dobra, oznaczaj je, zarządzaj energią i zajmuj się awariami maszyn. Wszystko kosztuje. Jeśli coś zepsujesz, zostaniesz ukarany grzywną. Utrzymuj magazyn w ruchu, bo inaczej firma upadnie. Dobrze, zobaczymy, co to za gra. Z czym ta gra, o co chodzi w tej grze. Muzyki się nie da wyciszyć, więc nie wiem, o co chodzi. No tu albo tu. Tu gra i tu gra, więc ja nie wiem, o co chodzi. Chociaż może to nie gra.
Smiling. Security cameras love enthusiasm.
Dobra, mniejsza.
If stress burned calories, this place would be a yoga retreat.
Nowa gra. Tu, start game. Do you want... Tak.
Rise and grind, rookie. Fire up those belts and scanners.
A poczekajcie.
This floor doesn't run its...
Czekajcie, bo nie wiem, nie sprawdziłem, czy jest język polski.
I'm monitoring productivity from my villa. Don't disappoint me.
Chyba nie ma języka polskiego.
Whoa, boss. Some of us are meditating, dude. Chill.
Chyba nie ma języka polskiego. Dobra, trudno. No nie, dobra. Tak.
Rise and grind, rookie. Fire up those belts and scanners. Boxes incoming.
Dobra, sobie tu musicie się domyślić, bo ja też nie wiem.
Check the weight. Sort it right. Stack 'em clean. Print that need pallet for make.
Matko i córko, weź już skończ to. Co to było za osiągnięcie? So that's how you do it. Finish the tutorial.
Morning or not, you decide.
To był tutorial?
Now get to work.
Daj spokój.
More than one truck, more than one headache.
Dobra.
Handle it.
Enable the drop conveyors to receive incoming packages. Press F to see help a help video.
Shipment incoming. Chop chop.
Dobra, czyli muszę tu nacisnąć.
Unload, sort.
Co tu się znajduje?
No excuses.
Ja tam pójść nie mogę. A tu mogę pójść? Mogę. Dobra. Uruchommy to. Włączmy to.
Enable the main conveyors and scanners.
They buried something under the floor.
Their two buttons are next to the three main conveyors.
I don't exactly remember where.
Dobra. Typa nogi są. No dobra. Czyli to się rusza. Dobra. I to mamy włączyć. Ok. Sort packages onto the main conveyors. Grab one, checks its weight in the bottom left corner and match it with the lane's weight limit show above.
Shipment incoming. Move it! New boxes need sorting now.
Dobra, sprawdźmy grafikę, jak ta gra wygląda. Tu można pójść do góry, widzę. Tu już dalej nie pójdziemy, widzę, że tam paczki lecą. Boże, ile tych paczek jest.
Shipment incoming. Chop chop. Unload and sort. No excuses.
No co chodzi? Nie, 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 nie. Złap zresztą piłkę. Aha, dobra, ten design. No. No. Widzę, że to nie jest piłka do koszykówki. That's in. Score a basketball goal in the court. I co, trafiłem? No spokój, to można wszystko oszukać w tej grze. Da się na tym jeździć? Chyba nie. Oj, daj spokój. Boże, dalej te paczki lecą, czy już nie? Chyba nie, nie widzę.
Breaking news.
Dobra.
Residents report a UFO landing behind the grocery store.
No, tam widać chmury. O, tu można wejść.
Witnesses say the aliens stole exactly 4 pineapples and left.
Dobra.
Security footage shows them arguing with a shopping cart before blasting off down the roadway.
7,79. Tutaj, dobra, to idzie to tu.
Experts have no comment except those pineapples were on sale.
Chyba. No włączysz to.
Stay tuned. More intergalactic nonsense right after this track.
No. Powyżej 20 to to idzie tu. Kolejne paczki lecą? Nie wiem. 2 kilo, to idzie to tu. To jest 2 kilo. Dobra. To jest... Chwila, chwila. To jest 2 kilo. To jest 2 kilo. To jest 4 kilo.
To jest 2 kilo, dobra. 2 kilo. Dalej paczki lecą? Chyba nie. Dobra, 2 kilo. No to zróbmy wszystkie, jakie tu leżą. 3 kilo, to tu. 17 kilo to idzie to tu. Dobra. Jakieś tu pieniądze zarabiam. 13 to idzie tu. Bo to jest powyżej 12. 2 kilo to idzie to tu. Dobra.
Shipment incoming. Chop, chop, unload and sort.
2 kilo 55.
No excuses.
2 kilo. 2 kilo. 7 kilo to idzie tu. O nie, dosypują. <laughs> Dobra, to idzie tu. Sprawdźmy, co dalej. Go to the sorting area, place the packages on the pallet. On a pallet. They aim at the pallet wood and press Shift or Y on controller to open the menu and select seal pallet. Nic z tego nie rozumiem. Co to jest? Packages scanner. Dobra. Ta gra może być niezła. W różnym stopniu. Co to jest? Ściana. Dobra. No widać, ta gra jest taka... Można by tak powiedzieć, że jest niezła, ale... 150 za nową paletę? Ale ta gra to jednak... Dobra, co ja mam tu zrobić? Położyć paczki na...
This segment is sponsored by Fake Windows from No Light Technology. Because who needs sunlight anyway? Use of this product may result in surprise applause from strangers, the urge to high-five pigeons, and mind Handle irresponsibly.
No i o co się rozchodzi? O co chodzi?
Let's make you shipment proof. I don't have any labels. If I want to apply them on the pallet, I need to print some.
No i o co chodzi?
That'll hold, probably.
O. No way.
Shipment incoming.
No i co teraz? To już się sprzedało, czy co?
Move it. New boxes need sorting now.
Aha, to jeszcze to pewnie.
All right, let's seal the deal.
Peel sealed, dobra. Okej, wózkiem widłowym jakimś tam. Ogarnąć to. Mechanik. Tutaj mamy też do kosza coś. Drukarka, dobra. Co ja mam zrobić?
Feed yourself, soldier.
Look at the pallet to see its weight.
I need you conscious, no crawling.
In the bottom left.
Shipment's coming. Get your ass to work, soldier.
Use the computer to print a label with the same kilograms. Dobra, jak się używa tego komputera? Walk back to the sealed pallet. Open the pallet menu and click apply label. Tak.
I don't have any labels. If I want to apply them on the pallet, I need to print some.
Walk back to the computer, open the markup and buy a forklift. Jak się używa? A co ja zrobiłem znowu? First day in my new home. Survive the first day in the workhouse. Takie osiągnięcie na mi się odblokowało. Don't forget to eat, you had no energy left. You feel asleep. Waking up at 8 AM czy PM? Jak to się... Już zapomniałem, co tam było.
No waste fuel, rookie. Company doesn't cover nap time on the floor.
Dobra, co my mamy tutaj? Coś do ulepszenia. Nic nie ulepszam. Nowy dzień. No dawaj szybciej.
Good morning. Hope you slept well. You won't get a break today.
Bo ja nie zdążyłem się ogarnąć tamtym.
Multiple shipments today. Trucks won't stop rolling in.
Enable the drop conveyors to receive incoming purchases.
Keep those conveyors moving.
No ale jak to? No ale gdzie są te przesyłki?
Shipment incoming. Don't stand around. Get moving.
Chwila, ale przecież ja to już ogarnąłem.
Broken, muszę naprawić chyba.
They never fix the smell. I wonder where it comes from.
E to repair. O Jezu. Ło, jaki speedrun, ło panie. Oh, not again. The machines broke down. Coś tam było jeszcze. Co to jest? 8 kilo, to idzie tu. Nie, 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 chodź, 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 chodź. O panie.
Shipment incoming. Let's see some hustle. This won't sort itself.
Dostałem minus chyba 143 dolary. 2 kilo, tu. 13 kilo, tu. 3 kilo, tu.
Shipment incoming. Don't stand around. Get moving.
2 kilo, tu. 8 kilo, to tu. 2 kilo, dobra, ja muszę sprawdzić, o co chodzi dalej, bo ja tak szczerze nie wiem.
Stay closed, you piece of junk.
Dobra, i teraz mam look at the pallet to see its weight in the bottom left. Aha, muszę wydrukować, to się nie wydrukowało, tak? Print. Walk back to, dobra, tu. Shift, Apple, to. Walk back to computer, open the market app and buy a forklift. Get into the forklift and pick up the pallet. Dobra. Dobra, mamy iść teraz tam, tak?
Shipment incoming. Let's see some hustle. This won't sort itself.
Jak się wychodzi?
This segment is paid for by Brian Clear.
Spacją.
Truck's on the way. Better get that pallet ready.
O panie, ale to laguje ta gra.
The water
No przecież wziąłem. No właśnie.
Let's put these forks down.
Nice. Jak mam to... Dobra, czyli taka robota tutaj nas czeka. To koniec. Pallet soiled. Plus 157. I to koniec gry, tak? Ogólnie to o to chodzi w tej grze. Coś tu znowu się zepsuło. O matko i córko. Nie spodziewałem się tego. Dobra.
Shipment incoming. Let's see some hustle. This won't sort itself.
Zabawienie się z maszynami tutaj. Dobra, trudno. No, gra może być niezła, naprawdę. Naprawdę. Tutaj możemy korzystać z toalety? Nie, z tego też nie. Co tutaj jeszcze mamy? No coś tam jest, no nie wiem. No tutaj musicie sobie przetłumaczyć coś. Coś tam boss jakiś. Jakiś wiecie co. Jakiś szef. Dobra, tu nic nie ma. Boże, ale to laguje. No. A ta gra to ona nie jest duża. Może ma aż tyle tekstur, ale wiecie, o co chodzi. Nie no, gra jest fajna, to jest jedna rzecz. Druga rzecz jest taka, że jeżeli my będziemy to w kółko to samo robić, to może być naprawdę nudne. Więc pytanie, czy coś da się jeszcze zrobić w tej grze? Czekajcie, ja szybko zobaczę jeszcze, bo aż jestem ciekawy, czy ty coś jeszcze, czy koniec to już by było? Odwiedź stronę internetową. Nie, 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 żadną stronę internetową, idź mi stąd. Wysyła się, tutaj coś jest jeszcze. Wiele stylów graficznych. Aha, czyli to po prostu już koniec, bo tutaj doczytałem sobie coś takiego. To moja pierwsza próba stworzenia symulatora na małą skalę. Wy tego nie widzicie, widzicie zresztą, jak się ten żółty kursor posuwa. Gra nie oferuje ogromnych możliwości personalizacji i nie budujesz w niej własnego miejsca pracy. Jesteś pracownikiem działającym pod kontrolą swojego szefa. Czyli tak to wygląda w tej grze. No spodziewałem się.
Że mogłoby być coś lepiej w tej grze. Co tym razem? No, też tutaj trzeba zadbać o jakieś pożary, nie pożary i tak dalej.
Power of
Jak komuś się ta gra podoba, to jeszcze raz podaję nazwę tej gry. Zresztą macie chyba gdzieś tam opisane na pewno. Gra nazywa się Parcel Frenzy Get to Work. Macie jeszcze promocję, minus 15% z 23 zł do 20 zł. Dokładnie do 19,54 zł. Jeszcze macie ten dodatek, który się nazywa Parcel Frenzy Get to Work Super Bundle, czyli 33 zł normalnie, minus 13, czyli 28 zł. No. Nie, przepraszam. Ten dodatek kosztuje 13,49 zł, 12,14 z promocją. Jest minus 10% taniej. No. Także no jak chcecie, ja nie zmuszam.
Shipment incoming. Eyes open.
Myślę, że to jest pierwsze spojrzenie i to będzie ostatnie pierwsze spojrzenie.
No slacking on my floor.
Poczekamy, może aktualizacje dodadzą coś nowego, bo tu chyba nic innego nie możemy robić. Jeżeli coś będzie tutaj fajnego, jak faktycznie Parcel Simulator, tak jak zresztą kojarzycie pewnie tą grę. Tam to jest trochę lepiej zrobione związanymi z przesyłkami. Tam budujecie i tak dalej, a tutaj to no nic nie zrobicie nawet. No, w sensie może, znaczy możecie dużo tutaj da się coś zrobić, ale nie tak dużo jak w tym Parcel Simulator oryginalnym.
You run on food, not fumes. Move it to the kitchen and shovel something down.
Energia mi się kończy, no to już koniec będzie gry. Ogólnie to tylko tutaj to co widzicie, tutaj można wziąć jeszcze jakieś przesyłki. Zobaczymy, jak wam się gra spodoba. Jeżeli pod tym filmem będzie 5 łapek w górę, nagram kolejny odcinek z tej gry. Jeżeli nie będzie, to nie nagram. Taka zasada. No a subskrypcję, no to też najlepiej by było zostawić, jeżeli chcielibyście kolejne odcinki z tej gry. Dobra, dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli się podobało, zostawcie łapki w górę. Jeżeli nie, zostawcie łapki w dół. Macie pytania, zadawajcie się w komentarzu. Gdybyście chcieli kolejne odcinki z tej gry, zostawcie łapeczkę i subskrypcję. <clears throat> Przepraszam, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa.